Witam i zapraszam do wysłuchania tarasowego mini koncertu absolwentów klasy klarnetu Kwidzyńskiej Szkoły Muzycznej w ramach rekrutacji uczniów do naszej szkoły na klarnet. Wykonamy brawurowo utwór Tico Tico. Zapraszam do wysłuchania.
Zapraszam wszystkich chętnych do nas, do szkoły, do nauki gry na klarnecie. Zapisy do naszej szkoły odbywają się dwudziestego czerwca o godzinie dziesiątej i dwudziestego drugiego czerwca o godzinie szesnastej. Podania składajcie drogą mailową. Do zobaczenia na przesłuchaniach i do zobaczenia w grze na klarnecie. Żegnajcie.